O ja cię pierdaczę. Jak ciepło. Normalnie trzydzieści dwa kurcze stopnie. Masakra. Och, ale w takie lata i kosiliśmy kosą, kurczę. Się kosiło tą kosą kiedyś. Potem kosiarkami konnymi. Jeszcze przedtem pamiętam, jak pokosówka była. Znaczy pokosówka ta snopowiązałka. A teraz to już bogato. No, trzydziestka pięknie po remoncie, elegancko M K. Daszek pięknie wygląda, naprawdę świetnie. pięćdziesiątka piątka czeka. Dzisiaj przydałoby się wreszcie skończyć te żniwa, bo już naprawdę os-, już powoli to męczące jest. Ostatni już pole. No i koniec. Dobrze, ruszamy bizonem. Jeszcze tylko sprawdzić, czy jak sytuacja z wodą. No dobrze. Zimna woda pięknie zalana. Teraz tak, paliwo się zgadza wszystko. O, paliwo się wszystko pięknie zgadza, jest elegancko. Teraz tylko i wystarczy, że przekręcę tutaj hebelek, o elegancko. Dobrze, zamkniemy pięknie. Teraz tak, o, tutaj jeszcze tego nie założyłem. O właśnie, żeby tutaj się na razie nic nie działo. No i... A! Pięknie maszyna zatrybiła. Troszeczkę stał, kurczę, ale... No ale to nic. Ryki pali. Jest na razie widać wszystko elegancko. Teraz nic, tylko wyruszać kombajnem. A jest naprawdę ciepło. Do góry.
Tradycyjnie, jak to dziadek zawsze, wychodził sprawdzać, czy nie gubi tutaj zboża. Bizonek. Zobaczmy. Wszystko dobrze. No wychodzi, że jest elegancko. Nic dodać, nic ująć. Nie gubi, nic, pięknie ustawione jest wszystko. Można kosić ziarno. Aby do przodu. Ruszamy dalej, nie ma co oczekiwać. Hopa. Do przodu. Powolutku, powolutku, wszystko elegancko idzie, nic się tutaj nie zapycha. Czy tylko tutaj taka góra jest dosyć spora, no ale to nic, trochę ziemniaki sąsiadowi przyłapie, ale to tam nie złapie ich jakoś mocno. Kurczę, dziadka dzisiaj nie ma. Będę musiał z buta pójść po po tą po przyczepkę. Kurczę, no dobrze, że chociaż blisko mamy do gospodarstwa, to raz, dwa to się ogarnie. Ostatnie pole w tegorocznej kampanii żniwnej u mnie. Pewnie jeszcze będą mnie czekać usługi. Znając życie. Rzadko kto ma tu kombajn. To ten sąsiad jeszcze, kurczę, nie wyjechał Vistulą w ogóle jeszcze swoją. Raz tylko widziałem go, że to młócił, a tak to nic. Kurczę, coś... Leni się ten sąsiad, leni się. No tutaj oporowo-zawodowo. Mam nadzieję, że dzisiaj Bizonkowi się nic nie stanie i się nie, nie obrazi. Ponieważ nie chciałbym, żeby coś się zepsuło. Bo jest jeszcze sporo do koszenia, a chciałbym to już dzisiaj zmucić. Dziadka nie ma, więc nie wiem, kto by pomógł. Ojca też nie ma dzisiaj. Więc niestety trzeba by było jakoś samemu tu radzić, a w kombajnie no to cięższa sprawa jeszcze jak bagnet tutaj, czy, czy w kosie coś tam się stało, czy tutaj na targańcu to jeszcze by szło może to zrobić. Ale już coś w głąb kombajnu to by było totalna masakra. Dobra.
No. Delikatnie. O. Nie widać nic w tych lusterkach w ogóle. No i kurczę piórko, już w sumie prawie pełen zbiornik, więc trzeba, o właśnie, trzeba by było, przydałoby się chyba już pójść po ten pociągnik, tylko rozłożę rurę. O. O. Mm, ale to ciężkie. O. Dobra, poszło. Zgaszę kombajn i trzeba przejść teraz na pierwszo do domu. Po tutaj, po trzydziestkę. Lekki spacerek. Nie zaszkodzi. W miarę jest w porządku. Ojej, jak dobrze, że chłodno. Trzydziestkę sobie pięknie przy, przytachczyłem. Dostała po garach. Dobra, do kombajnika. I sypiemy. O, szybko, szybko. Szybka sprawa, dobrze, to w miarę jeszcze ta szczelna. Oj, chyba trzeba będzie jeszcze zasuwać po pięćdziesiątkę piątkę, bo tu... Albo do sąsiada, żeby wziął przyczepę, znaczy kombajn. Bo ja tu czuję, że zaraz, kurde, będę już pełna. No tutaj te pole wydajne, wydajne dosyć się zapowiada. Ale to dobrze, będzie, będzie więcej chleba. I coś się zarobi w tym, w końcu w tym sezonie, coś, jakieś fajne pieniążki. Oj. Czy może większy ciągniczek, czy coś by się wzięło?
I cyk do góry. Już powolutku, powolutku. Niewiele brakuje, żeby już skończyć to. Jeden pokos i po ptakach. No, zbiornik może jeszcze zbędzie na spokojnie. Ale chyba nie zmieszczę tego na przyczepę. Ach, kurczę, tą przyczepę chyba sobie później zrzucę, bo nie będę miał sił tego zrzucać teraz. <clears throat> Się kurzy. Za dużo. Ewidentnie za dużo będzie do zrzutu. No ale można się cieszyć, bo dobry urodzaj jest. Kurczę piórko. Ledwo co. Ledwo co już tak na styk. No ale już dobrze jest z głowy. Tutaj wjadę na to ścięte. Już się nie będę tutaj kombajnem odwracał. Już tylko wysypać to, co jest. I już dożynki. U mnie można już powiedzieć, już wszystko zostało koszone. Kurczę, tylko pytanie, czy ja to wszystko zmieszczę teraz tak, chyba to przyczepa. O kurde. Oj, raczej chyba nie wcisnę. Co najwyżej w zbiorniku będę musiał to jeszcze zawieść. No, oczywiście, że nie weszło. No cóż. Trzeba będzie to wyładować na... Yy, tam na silos już. To na razie można składać i powracać do domu. Trzeba będzie się wymyć. Za niedługo. Pod wieczór. I jazda. Wow.
Oh my god. Ale to się człowiek musi kurwa nabiegać. Ja pierdolę. To się człowiek kurwa musi nabiegać. Całe życie kurwa zabiegany. Dobra. Jeszcze w ten upał. Dobra, czwóreczka. Och, o, oj, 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 ciężko. Dobra, z górki też powinno pójść. Kurna mać, tylko szarpie. Czy spokojnie, poham- przyhamuluj. Jeszcze podnieść tura, bo... No do góry. Stój. Nie jedzie. Nie jedzie, dobra, kierunkowskaz. Dawaj, dawaj, dawaj. No. O, ciężko, ciężko. Dobra, rozbuja. O, ale naprawdę ciężko ma. Nie dziwię się, ledwo co. Zajadę tym drugim wjazdem. No dawaj, mocny gazu. No i dobra. Udało się. Uff, całe szczęście jakoś się dotoczyłem. Ale ciężko, ciężko było, mogłem pięćdziesiątkę piątkę wziąć, no ale już dobra, jakoś trzydziestka dała radę, też musi pugarek dostać. Trzeba będzie wstawić tutaj do, do obory tą przyczepę. Ja idę odpocząć, bo się zgotowałem tak ciepło. O ja cię tam chłodno w domu, idę się troszeczkę ochłodzić. Matko boska, jak ciepło. Ojej.